Dzień dobry. Przed Sądem Rejonowym w Oświęcimiu miały być wyznaczone czynności związane z przesłuchaniem Marka Majchera, a wniosek w sprawie złożył prokurator, chcąc przedłużenia tymczasowego aresztowania. Posiedzenie w dniu dzisiejszym o godzinie 11 rozpoczęło się od tego, że sąd odmówił dopuszczenia do udziału w sprawie przedstawicielom społecznym. W mojej ocenie pretekstem było tylko powołanie się na fakt, iż nie trzeba, jak gdyby nie istnieje potrzeba, aby przedstawiciele brali udział w posiedzeniu, a ponieważ konsekwentnie podtrzymywali oni również to, że chcą ewentualnie wziąć udział jako mężowie zaufania, ten wniosek również został przez panią sędzię oddalony. Wnioski dotyczące udziału Marka Majchera w posiedzeniu, czyli wniosek o to, aby albo osobiście, gdyby był doprowadzony, albo za pośrednictwem łącza internetowego mógł wziąć udział w posiedzeniu, również te wnioski zostały przez panią sędzię oddalone. W tych okolicznościach, oceniając, że nie ma prawa mój klient do rzetelnego procesu, złożyłem wniosek o wyłączenie od prowadzenia postępowania panią sędzię. Powiedziała, że rozpozna ten wniosek, ale po przeprowadzeniu dzisiaj czynności, które miała zaplanowane, i wtedy ewentualnie rozpozna mój wniosek. Uznałem, że jest to rażące pozbawienie prawa do obrony, wynikające z ograniczeń kodeksu postępowania karnego, ale ograniczenia te dotyczą również tego, że no, jak gdyby przerodziło się to wszystko w proces kapturowy i postępowanie kapturowe. Chciałem Państwu powiedzieć, że również sąd nie dopuścił i zignorował fakt, że nie udostępniono nam akt sprawy. Prokurator nie dostarczył nam akt postępowania, odmawiając, zasłaniając się dobrem śledztwa. Czyli mamy rażące naruszenie kolejne prawa do obrony. Uznałem, że w tych warunkach nie jestem w stanie prawidłowo i rzetelnie wykonywać swoich obowiązków, bo sąd mnie po prostu pozbawia możliwości i narzędzi do tego, żebym mógł go reprezentować. A Marek Majcher osobiście, chcąc wziąć udział w tym posiedzeniu, nie mógł wziąć udziału w tym posiedzeniu, gdyż odmówiono mu doprowadzenia, odmówiono również łącza internetowego, pomimo że w innych sprawach bez problemu się to odbywa za pośrednictwem właśnie łącza i udział w tej sprawie jest w tym momencie bezproblemowy. W tych okolicznościach, proszę Państwa, zastanawiamy się, oczywiście będziemy się odwoływali. Nie wiem, jaka decyzja w tej chwili zapadnie, ale ja nie chciałem legitymizować swoją obecnością tych zdarzeń, które się dzisiaj miały i które były spowodowane moim zdaniem brakiem bezstronności i jawną niechęcią, jaką manifestował sąd. Pani sędzia jawnie manifestowała niechęć do strony. Nie wiedzieć również dlaczego do przedstawicieli społecznych, bo również jak gdyby wyglądało to na to, że jest już jak gdyby przygotowana do tego, żeby oddalić i uchylić wszelkie wnioski, jakie złożymy. W tym stanie rzeczy uznałem, że nie mogę legitymizować i skutecznie bronić Marka Majchera w dniu dzisiejszym. Zobaczymy, w zależności od decyzji, jakie podejmie, będziemy się zastanawiali się nad dalszymi krokami z naszej strony. Dziękuję.